Dobry wieczór, witam Was serdecznie. Zabieram się za odpowiadanie na pytania. Od samego dołu startuję. Kolega Czarny pyta, jak znaleźć pojedynczy limiter. Przeglądam mapę od tunera i za grzyba nie rozumiem, jak te pojedyncze limitery znaleźć samemu. Tak więc tak, żeby wziąć i znaleźć pojedynczy limiter, to potrzebowalibyśmy wsparcie w postaci pełnej dokumentacji, czyli DAMOSa, tak jak to potocznie nazywamy, czy też A2L-a współcześnie, bo DAMOSy to są już dość muzealnym pojęciem. Czyli mamy pełną dokumentację i coś sobie znajdujemy. Natomiast w momencie, w którym jesteśmy w stanie pozyskać informacje z takiego DAMOSa, choćby do innego sterownika, to przy bystrym oku i uważnej analizie oraz posiadaniu banalnej wiedzy, chociaż właściwie bardzo dużo tunerów nie ma pojęcia o tym. A ta banalna wiedza to to, że mapy są w tej samej sekwencji, przynajmniej główne mapy, wewnątrz sterowników. Tak naprawdę pomniejsze też są, natomiast czasami mają tak różne wartości, że nie jesteśmy w stanie ich wychwycić. Ja przygotowałem Wam banalny przykład. Mamy tutaj BMW serii 5, do którego mamy pełną dokumentację. To jest 17.2.6. Posiada on elektronicznie sterowany termostat. I teraz zadaniem naszym będzie, wiedząc, gdzie znajduje się tutaj cel chłodzenia, znaleźć takie samo ustawienie termostatu temperatury w BMW, a jakimś zupełnie innym, które ma końcówkę H. I proszę bardzo. W dokumentacji znaleźliśmy, dokumentację mamy tu, znaleźliśmy sobie te cele. Ustawiam równe 200 tutaj, pilnuję, żeby to było obniżone do zera, to do zera, tutaj również 200. No i przemieszczam się w kierunku początku mapy. To widzę, że to jest w miarę na początku, prawda? No i zobaczcie teraz. Zastosujemy taką zasadę, którą nazwałem kiedyś na potrzebę moich studentów, no i studentów na uczelni na AGH w Krakowie. Jak tu, to tu. Porównujemy sobie, jeżeli widzimy struktury o zbliżonej budowie, gęstości, rodzaju szumu nawet, to zakładamy, że to jest wtedy dokładnie to samo i przesuwamy to, co już wiemy, do lewej strony. No widzimy, że to oczywiście to jest to. No to ciach, jedziemy dalej. Powiedzmy, przejdę tutaj, żeby było troszeczkę szybciej, do jakiejś struktury, która wykazuje już jakąś organizację taką bardziej zrozumiałą dla naszego oka. No nie ma czegoś takiego, zobaczcie. A nie, jednak coś by było podobnego. Może to będzie to faktycznie. Popatrzcie, trzy takie, trzy takie. To wygląda identycznie. Dobrze, próbujemy dalej. Przemieszczam się też znowu jakiś kawałek. Na razie ryzykuję. Próbuję polecieć dość daleko. Co my tu mamy? Mamy charakterystyki lambda. No dobrze, no to wobec tego może na dole też mamy charakterystyki lambda.
No i by było, prawda? Czyli to, co mamy tutaj, to jest tu. Dobrze, dosuwam to do lewej strony, dosuwam to do lewej strony. No niewątpliwie te cztery ząbki to będą te cztery, tylko jeden jest tu troszeczkę wybity. To tutaj widzimy też, tu z kolei jeden stępiony. To zapewne to będzie to. Tu mamy nasze limity dla turbosprężarki. Tutaj wydaje się, że mogą to być to, tylko że są już wycięte, że tak powiem. Ale powiedzmy, że te elementy wydają się być zbliżone do tego, to coś, do tego czegoś. No to zobaczcie, już jesteśmy stosunkowo blisko. Teraz mamy taką strukturę. Ja się nie zagłębiam w ogóle, co to jest za struktura. Ważne, żeby ona była rozpoznawalna. Może mieć nieco inny kształt, ale jakieś charakterystyki typu ścięte końcówki, wartości, to, że pierwsza jest mniejsza, tu też. To wyjaśnia nam, że to będzie to samo, to będzie ta sama struktura. No i teraz przemieszczamy się kawałek dalej. O, widzimy takie dość charakterystyczne. No tutaj wychodzi na to, zobaczcie, że to by było to, a te mapy to by były te. To jednak się różnią troszeczkę wyglądem. No i tu już dochodzimy do naszego sedna sprawy. Kiedy dochodzimy do sedna sprawy, rozpoczynamy dokładniejszą analizę, czyli w tym momencie opłaca nam się powiększyć rozmiar naszego ekranu i porównujemy uważnie. Znowu widzimy, że na przykład to jest ponad wszelką wątpliwość to. No to dosuwam to całkiem i w tym momencie no już nie będzie to chyba wielką kwestią zauważenie, że limity temperatury znajdują się tutaj, chociaż oczywiście są nieco inne. Ważną rzeczą jest, aby zdawać sobie sprawę, że nie zawsze uda się tak zrobić, więc należy maksymalnie ograniczyć przestrzeń, czyli rozpoznawać struktury i kiedy widzimy, że ta struktura zgadza się i na górze, i na dole, patrzeć uważnie, czy dalej jesteśmy w stanie coś rozpoznać. Na przykład ta półeczka to będzie zapewne to. Tutaj nadepnąłem, także nie widać. Atakujcie także z drugiej strony. Jeżeli z jednej strony brakło możliwości, atakujcie z drugiej. Tą metodą jesteście w stanie przenieść limitery nawet pomiędzy różnymi markami, więc to jest bardzo ciekawe, że mozolna jest to praca, ale bardzo często popłaca. No wiadomo, że nie da się mieć dokumentacji do każdego sterownika, który do nas może przyjechać, więc dlatego proponuję, aby zastosować właśnie taką metodę. Tutaj dość długie to tłumaczenie, ale jeżeli poćwiczycie takie uważne oko, to na pewno będzie Wam dużo, dużo wygodniej pracować także z nowymi sterownikami.